Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w tą niedzielę. Ja jestem Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów. Dzisiaj będę miał dla Was dwa typy, ale zanim to ogłoszenia parafialne oczywiście. Zostawcie lajka, jeśli możecie, zostawcie suba, jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne filmy. Zerknijcie na naszego Instagrama, zerknijcie na naszego Facebooka, wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Tam też znajdziecie link do rejestracji na Betclic, a zarejestrujecie się tam dzięki, znaczy zarejestrujecie się normalnie, ale dzięki kodzikowi BETY50 macie swój pierwszy zakład do 57 zł bez ryzyka, czyli co? Stawiacie za 57 zł, nie stawia wam, nie siada wam z jakiegoś powodu i Betclic zwraca wam 57 zł minus 12% podatku, czyli 50 zł na wasze konto główne, więc możecie to wypłacić lub grać dalej razem z nami. Do czego zachęcam oczywiście, tak jak wspomniałem, link w opisie filmu. To, co działo się wczoraj i w piątek, zobaczycie w poniedziałek. Lekką przerwę od progresji tradycyjnie robimy, to musi być zawsze. I mecz konkursowy, żebym nie zapomniał, mecz konkursowy dzisiaj nie mógł być inny. Liverpool kontra Manchester United, mecz na szczycie Premier League, mecz o lidera Premier League. Dokładny wynik wraz z minutą pierwszej bramki i nickiem z Betclica. Pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki, zgarnia 50 zł na swoje konto bonusowe od Betclic właśnie. Okej, koniec ogłoszeń parafialnych, zaczynamy dzisiaj typować. Pierwszy mecz, jaki wezmę na tapet, no to wiadomo, przejdźmy sobie do tego spotkania. No i co? Bardzo ciężki mecz do wytypowania według bukmacherów, 1,94 na Liverpool. Liverpool jest lekkim faworytem, lekkim, mocnym faworytem, bo aż 3,60 na wygraną Czerwonych Diabłów. Mi, wiadomo, serce bije na czerwono, no źle powiedziane, bo Liverpool to też the Reds, no ale wiadomo, o co chodzi. Dla mnie w tym spotkaniu jest wiele niewiadomych, nie wiadomo, jak Ole Gunnar Solskjaer będzie chciał zagrać w tym meczu, jaki skład wystawi, głównie chodzi tutaj o środek pola. Jedno jest pewne, no zagra Bruno Fernandes, który jest bardzo charakternym zawodnikiem i na pewno nogi nie odpuszcza. Zagra też Maguire i zagra też Luke Shaw, którzy łapią bardzo dużo kartek w tym sezonie. Z drugiej strony w Liverpoolu oczywiście mamy chociażby Mane, który łapie kartki. I właśnie na kartki chciałbym tutaj zagrać. Też patrzę sobie na to, jaki sędzia będzie sędziował to spotkanie. Okazuje się, że sędziuje to spotkanie Paul Tierney, który jest bardzo małostkowy w 11 spotkaniach Premier League w tym sezonie. Pokazał 46 żółtych kartek, to jest bardzo dużo. I wejdziemy sobie właśnie w statystyki, w filtry i klikniemy sobie kartki i klikniemy sobie kartki nie w całym spotkaniu, a tylko w pierwszej połowie klikniemy, że będzie tych kartek minimum dwie, czyli powyżej półtora kartki w pierwszej połowie po kursie 2,09, taki duży kurs właśnie dzisiaj na pierwszym typie niedzielnym. Drugi typ niedzielny to spotkanie Bundesligi, a konkretnie Eintracht Frankfurt kontra Schalke. Schalke ostatnie miejsce w grupie, już nie, przepraszam bardzo, już nie ostatnie miejsce. Schalke w końcu przełamało swoją złą pasę od praktycznie roku, nie wygrali spotkania i w końcu się udało u siebie 4-0 wygrana z Hoffenheim. Jak już przerywać serię, to właśnie w takim sposób, takim Takim rozmiarem. Według mnie jedna jaskółka wiosny nie czyni i w tym spotkaniu jednak Schalke nie da rady zwyciężyć, a nawet zdobyć jednego punktu na wyjeździe z Eintrachtem. Eintrachtem, który, powiedzmy sobie szczerze, jest w tym momencie zespołem grającym atrakcyjną piłkę dla oka. Bardzo lubię oglądać ten zespół, powiem tutaj prywatnie. Eintracht strzela bramki, Eintracht na tą chwilę jest mniej więcej w środku tabeli, ale powoli z tego środka, jeżeli dalej tak będzie grał, się wykaraska. Dla mnie Eintracht wygrywa to spotkanie po kursie 1,53 i taki jest drugi typ na kuponie niedzielnym. 50 zł postawione i czekamy, aż nam się ładnie tutaj wszystko zazieleni. Ok, to by było na tyle. Przypominam o linkach w opisie filmu i co? Przypominam o zostawieniu lajka i suba, jeżeli Wam się podobało. A my się widzimy jutro, jak zawsze o 15. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.